Cześć wszystkim! Dziś jesteśmy na mojej działce, ponieważ chciałabym pokazać Wam, dlaczego tak wcześnie sieję marchew, bo jak mm, obserwujecie mój kanał, to możecie zauważyć, że już dawno marchew posiałam i dzięki temu ona już wzeszła. Dziś jeszcze sobie tutaj między rządki tej marchwi, ponieważ już widzę, gdzie wykiełkowała, mogłam sobie posadzić dymkę cebuli Golden Gourmet. A zobaczcie, zobaczcie, tu mam, tu mam tą cebulę, dymkę, a tu pięknie kiełkuje mi właśnie już pomalutku marchew. Nie jestem pewna, czy mi będzie, czy kiełkuje mi już pietruszka, bo nie zdążyłam się jeszcze przyjrzeć, ale zaraz to sprawdzę. Co my tu mamy? Coś tam niby przebije, ale nie mam pewności, czy to jest... Zaraz sobie musimy zobaczyć, czy to w ogóle pójdzie równym rzędem, bo starałam się robić to rzędami. Zaraz zobaczymy, czy ta pietruszka też już mi tutaj zaczęła kiełkować, czy nie. Przejdziemy sobie też tutaj niżej. Ok, i zobaczymy, czy uda mi się dojrzeć. No coś niby jest, ale nie ma tego za dużo, więc pewności nie mam. Pietruszka była też troszeczkę później wysiana niż tamte marchwie, ale nie duża różnica, więc lada moment powinna wybić. Przejdę do góry, gdzie też mam posadzoną pietruszkę. Mhm. I zaraz się przekonamy, czy coś wykiełkowało. Wygląda na to, że nieśmiało tak. Nieśmiało się przebija. To samo widziałam tam. Tu zobaczcie, ta. Takim rządkiem tu gdzieś właśnie pomalutku e, zaczyna się przebijać. I właśnie to jest plus, tak, zdecydowanie, tam też właśnie widać. To jest właśnie plus siania wcześnie pietruszki korzeniowej i marchwi. Dzięki temu, że jest to posadzone wcześniej, jest wilgotność duża. Zobaczymy sobie, jak pod stertą, czy tutaj się uda coś dojrzeć, może szybciej kiełkujące. Tak, przebija szybciej, zobaczcie, widać. Jest troszeczkę też wyciągnięta, bo mało słońca, więc nawet może by było dobrze, jak ona już wykiełkowała. Zdecydowanie. Może by było lepiej. Zobaczcie, jak taki drobny zabieg w postaci właśnie um, położenia słomy spowodował, że wykiełkowało dużo, dużo więcej.
No, zdecydowanie dużo więcej nasion z dwóch powodów. Przede wszystkim ona daje taką um, ochronę przed wiatrem, a tutaj niestety na tej mojej części ogrodu wieje. Dwa, um, zatrzymuje wodę, więc te nasiona mają więcej możliwości. Nie chcę tutaj właśnie odsłaniać, bo widzę, że łatwo mi będzie w ten sposób te, no zdecydowanie, te kiełki takie delikatne usunąć, więc sobie zostawię. Niemniej jednak cieszy widok, że już coś udało się tutaj wykiełkować, więc polecam Wam jak najbardziej ściółkowanie słomą. Może dałam trochę za dużą warstwę, chociaż starałam się kłaść cieniutko, bo niektóre roślinki są wybujałe. Niemniej jednak, jak możecie zobaczyć, już coś tutaj się przebija. Już gdzieniegdzie zarówno marchew, jak i pietruszkę widać. I ja tutaj w ogrodzie będę siać jeszcze na tamtej grządce, bo jak widzicie, jeszcze jest nieprzygotowana zupełnie, a dziś tego nie zrobię, bo strasznie wieje. Co chwilę pada deszcz. Udało mi się teraz wychwycić moment, gdzie tego deszczu nie ma. Kurczę, patrzcie, zobaczcie, jak fajnie schodzi, widzicie? Cały tutaj rządek marchwi. Widać, że fajnie kieł-, wykiełkował. Tu czy tam też widać w tych miejscach. Więc jest dobrze, niech wszędzie tutaj, niech rośnie. Dlatego nie czekajcie długo na wysiew marchwi. No ja mówię, z jedną grządką. Zresztą będziemy mieć przy okazji możliwość zobaczenia. Tutaj z tą grządką zwlekam już zdecydowanie za długo, bo już mamy, dzisiaj jest, o jak pięknie mi kwitnie coś w ogrodzie, zaraz zobaczymy sobie. Na dzisiaj mamy dwudziestego piątego marca, więc już to powinno być wcześniej zrobione. No ale w związku z brakiem czasu, ja właśnie dopiero co skończyłam pracę. Udało mi się właśnie teraz wyrwać. Ej, ale że jest brzydka pogoda, to tego nie będę robić. Normalnie kończę zdecydowanie później, jak już jest ciemno. Więc e, takie mam przez to opóźnienie tę, tą jedną grządkę. Niemniej jednak w swojej szklarni będę dzisiaj e, sadzić mm, zarówno e, marchew, jak i pietruszki te podkiełkowane, mm, które sobie włożyłam do... A zresztą za chwileczkę zobaczycie. Pokażę Wam to za moment. Widzimy się w mojej szklarni. No i witam Was z powrotem w mojej ym, szklarni. Zobaczcie, jaką mam wspaniałą ziemię. I teraz będę sobie wysiewać e, rośliny. Będę sobie wysiewać pietruszkę. Słyszycie dźwięk mieszania, ponieważ mam już tutaj w roztworze krochmalu przygotowany pietruszkę. Nie będę Wam tego roztworu nawet pokazywać, ponieważ jest Jest dużo za stary, ale dzięki niemu e, moje nasiona są troszeczkę namoczone, nawet mocno namoczone, bo tak jak mówię, krochmal jest już stary. E, I dzięki temu, że wylałam go takim strumieniem, nasiona nie są pozbijane i będą fajnie sobie rosły w odpowiednich odstępach. Tutaj wysiewam pietruszkę Halblange. To samo za chwileczkę zrobię z marchewką. Nawet nie wiem, jaka to jest marchew, nieistotne. Istotne jest to, że dzięki temu, że jest w krochmalu, one już były fajnie namoczone. Tą pierwszą otoczkę powinny zgubić, więc łatwiej tą woskową, która chroni narzędzia, więc łatwiej będzie teoretycznie kiełkować. Przekonam się, ponieważ nigdy tego nie robiłam. Ja zawsze wysiewałam bezpośrednio do gruntu. Zobaczymy, jak to będzie w szklarni. W szklarni będzie na pewno jej cieplej, więc będzie szybciej rosła. Na czym też mi zależy, ponieważ tutaj w maju już pójdą um, pomidory i mniej więcej w podobnym czasie, czyli kiedy tu będę wysadzać pomidory, będę pomału zbierać też mm, te marchwie, bo z kolei jak już przyjdzie wysoka temperatura, no to marchew pójdzie w kwiat, a nie na tym mi zależy. To samo właśnie będę robić z marchwią. Nie będę Wam już pokazywać, ale za to jak się uda i fajnie to wszystko wykiełkuje, no to na pewno tym się z Wami podzielę. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.